W maju do Komendy Powiatowej w Lwówku Śląskim zgłosiła się mieszkanka Gryfowa Śląskiego, która poinformowała, iż chciała wziąć kredyt gotówkowy i w momencie sprawdzenia przez bank uzyskała informację, że jest obciążona wieloma kredytami na łączną kwotę ponad pięćdziesięciu tysięcy złotych. Z uwagi, że nie zaciągała żadnych zobowiązań ani w banku, ani przez internet, natychmiast poszkodowana udała się na policję, aby zgłosić przestępstwo. Policjanci rozpoczęli współpracę z bankami. Uruchomiono także czynności operacyjne. Po niespełna kilku dniach wszechstronna analiza pozwoliła kryminalnym ustalić, że źródło oszustw jest skumulowane w Gryfowie. Policjanci z Gryfowa na podstawie nakazów przeszukań weszli jednocześnie do mieszkań w centrum Gryfowa i Lubania. W mieszkaniu w Gryfowie została zatrzymana dwudziestosiedmioletnia kobieta, dobrze znana organom ścigania. W mieszkaniu policjanci odnaleźli i zabezpieczyli dużą ilość skradzionych oraz tak zwanych kolekcjonerskich dowodów osobistych, karty telefoniczne, dokumentację bankową, drogą biżuterię i elektronikę. Dopełnieniem była książka znaleziona przy łóżku zatrzymanej o wymownym tytule Jak kraść podręcznik złodzieja. Podobnie było także w Lubaniu, tam policjanci kryminalni też zabezpieczyli znaczną ilość aktywnych telefonów i skradzionych dowodów osobistych, prawo jazdy i innych dokumentów. Zatrzymano czterdziestojednoletniego mieszkańca Lubania. Zatrzymani trafili na trzy miesiące do aresztu. Jak się okazało, para dokonała kilkudziesięciu oszustw i wyłudziła znaczną ilość kredytów w całej Polsce. Trwają czynności w tej sprawie.